Biblioteka przy Placu Metziga dwadzieścia pięć zaprasza na cotygodniowe wydarzenia. Spotkanie rodzicielskiej grupy wsparcia Mamy Dzieci, które odbędzie się dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie dziesiątej w wypożyczalni dla dzieci. Temat kolejnego spotkania brzmi Słowa, które mnie niosą. Ostatnie w tym miesiącu środowe warsztaty artystyczne dla dzieci, które odbędą się trzydziestego sierpnia o godzinie szesnastej. Wstęp wolny. pierwszego września w bibliotece odbędą się wydarzenia towarzyszące osiemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Przez cały dzień dostępne będą dwie wystawy. Wystawa komiksów o tematyce wojennej i wystawa multimedialna pod tytułem First to Fight – Polacy na frontach drugiej wojny światowej. Z kolei o godzinie siedemnastej odbędzie się spotkanie autorskie z Jackiem Komudą, autorem między innymi powieści Hubal. Biblioteka zaprasza też do obejrzenia wystawy pod tytułem Wrażliwość Violetty Paradowskiej. Regularnie w każdą niedzielę o godzinie jedenastej odbywają się bajkowe poranki. Co tydzień wyświetlane są pełnometrażowe filmy dla dzieci z polskim dubbingiem i ukraińskimi napisami w sali audiowizualnej biblioteki przy Placu Metziga dwadzieścia pięć. Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie w ramach projektu pod tytułem To ma sens serdecznie zaprasza na spotkanie z pisarzem, redaktorem i publicystą Łukaszem Orbitowskim. Wydarzenie odbędzie się czwartego września o godzinie siedemnastej w bibliotece przy Placu Metziga dwadzieścia pięć.